Dobrą informacją. Ostatnie dni bardzo dużo pracujemy, bo będzie premiera nowej strony w ogóle Strefy Przemian. Będzie ultra nowoczesna, chyba najnowocześniejsza w Polsce, już muszę się tym pochwalić, po prostu tak się tym jaramy. A powinna być do końca miesiąca, ale wiecie, jak teraz jest z tym wirusem i tak dalej. Mam nadzieję, że się uda. Ale nie o tym jeszcze. Mam jeszcze jedną informację, mam dla Was prezent. Uwaga. Teraz, żeby mnie każdy słyszał. Wszyscy użytkownicy Strefy Przemian, obecni, wszyscy, otrzymują od nas na święta totalnie bezpłatnie w cenie dostępu do Strefy Przemian mój nowy kurs Więcej niż odchudzanie jeden zero wartości dwieście czterdzieści dziewięć złotych. Wszyscy. Czyli każdy, kto już wykupił u nas dostęp na trzy, sześć miesięcy, dwanaście miesięcy, zapłaciłem z góry za rok, to teraz jak się zaloguje do Strefy Przemian, to ma ten kursik już w swojej strefie i jest totalnie od nas na prezent i bierzcie i korzystajcie z niego wszyscy. I teraz, żeby nie było zaraz, no Boże Bartek, ale ja nie jestem w strefie, co mam teraz zrobić? To spokojnie. Dla osób, które oglądają tego live'a jest dokładnie ten sam temat, czyli jeżeli ktoś teraz wykupi dostęp, dołączy do nas do Strefy Przemian, zacznie swoją przemianę razem z nami, współpracując z nami, również ten kurs będzie miał już w cenie na nasz koszt. Czyli za ten kurs nie płaci. Wszystkiego dobrego. I jeżeli ktoś ten kurs chce, to jak najbardziej zapraszam. A link podałem chyba na samej górze w opisie tego live'a, jest też w pierwszym komentarzu, a więc tam do tego dojdziecie. I teraz też prowadzę tego live'a, żeby porozmawiać sobie z wami, dlatego że ja teraz sobie robię taki trening, tak zwaną aktywną regenerację, czyli taki trening cardio, sobie spokojnie chodzę po to, żeby się szybciej zregenerować, bo jutro chcę znowu zrobić trening taki porządny, domowy, a bo trenujemy z Anią mniej więcej co dwa dni, może nawet teraz troszeczkę częściej. A, i dajcie mi znać proszę w komentarzu, czy macie jakieś pytania dotyczące odżywiania, mentalności, treningu. Może pytać, macie pytania a propos świąt, może macie pytania a propos tego, co robić w domu, jak ćwiczyć i tak dalej. Ja teraz na wszystkie pytania bardzo chętnie Wam odpowiem. Mam parę minut, więc śmiało pytajcie. Cześć Bartek, właśnie weszłam. O, cześć Małgorzata. Martę również widać i słychać. Beata też mówi, że mnie widać i słychać. Eunika również mnie słyszy. A bardzo się cieszę. Dobrze, w związku z tym, że teraz nikt nie ma żadnych pytań póki co, to ja Wam powiem a propos świąt, żebyście nie wpadali w żadną paranoję, bo dostaliśmy kilka maili, że no Bartek, jak ja będę teraz święta dietę trzymała. Trzymamy się naszych złotych zasad, czyli jemy tyle, żeby się najeść i wtedy, kiedy jesteśmy głodni. Więc jeżeli nikt nie zacznie się za przeproszeniem obżerać, to w święta nikt nie przytyje. Także absolutnie na spokojnie tym się nie przejmujcie. Oczywiście, jeżeli zaczniecie się obżerać ciastami, No to wtedy może być różnie. A weźcie pod uwagę, że w te święta jest sporo naprawdę zdrowych rzeczy do jedzenia. Ania dzisiaj zrobiła żurek, który był swoją drogą przepyszny i wy też możecie taki żurek jak najbardziej w święta sobie jeść, bez absolutnie żadnych wyrzutów sumienia. Poza tym, a pamiętajcie o tym, że te święta trwają tylko i wyłącznie dwa dni. Więc naprawdę, nawet jak jednego dnia zjecie troszeczkę więcej, to na luzie, serio. W skali całego roku, czyli tych trzystu sześćdziesięciu pięciu dni, no to naprawdę to jest nic. A Mirosława Maria Rab, brak motywacji. Co zrobić, żeby się zmotywować? To mam teraz taki bardzo prosty eksperyment. Mirosława, uwaga. Dam ci dziesięć tysięcy złotych, jeżeli zrobisz trening dzisiaj. Uwaga, napisz mi w komentarzu, czy zrobisz. Wojciech Gil wczoraj ćwiczył. No, czekam na komentarz Mirosławy, czy zrobi trening. Chyba jest opóźnienie <laughs> trochę duże. W każdym razie, domyślam się, że napiszesz tak. Jeżeli napiszesz mi tak, no to znaczy, że ta motywacja w tobie jest, tylko wszystko jest kwestia tego, jak się do tego podejdzie. I ja sobie czasami robię różne sztuczne motywacje po to, żeby zacząć po prostu coś robić. Ty przede wszystkim uważam, tak jak zdecydowana większość, za dużo o tym po prostu myślisz. Bo to jest tak, że teraz sobie wybierasz, hmm, mogę albo zrobić trening, albo pooglądać telewizję, albo zrobić jeszcze siedemnaście innych rzeczy. Po co wybierasz? Jak sobie zostawisz do wyboru tylko i wyłącznie zrobienie treningu, no to pójdziesz i go zrobisz, bo nie masz wyboru. Więc nie dawaj sobie nawet opcji, żeby cokolwiek wybierać, tylko jeżeli masz zrobić trening, to idź i go rób. I nie szukaj naprawdę, nie czekaj na motywację, bo ona i tak nie przyjdzie. Jak przyjdzie, to na pewno nie wtedy, kiedy trzeba będzie. Eee, dobrze, jedziemy dalej. Czekam jeszcze, Mirosława, cały czas na twój komentarz, czy tak, czy nie. Eee, Wojciech Gil, witaj, ja wczoraj ćwiczyłem, bardzo się cieszę. Agnieszka Muzyka. Cześć Bartek, właśnie skończyłam wojować z wirusem. Kiedy mogę bezpiecznie wrócić do treningu? czternaście dni wyłączona z życia. Do spokojnych treningów powinnaś wrócić od razu, dlatego że aktywność fizyczna wspomaga odporność, więc to jest bardzo ważne, mimo tego, że rząd zakazuje nam aktywności fizycznej na zewnątrz, bardzo ważne jest to, żeby jak, jeżeli nie możemy na zewnątrz, to robić to w domu, w mieszkaniach. Czy w ogóle jak masz dom albo jak masz podwórko, jak najwięcej ruchu. Ruch wspomaga twoją odporność, więc od razu zacznij się ruszać, tylko też nie do takiego poziomu, żebyś nie wiadomo ile tego robiła, żebyś ledwo żyła i po prostu będziesz taka zmęczona, tylko spokojnie, krok po kroku, każdego dnia coraz więcej. I pamiętaj, dużo śpi, bo sen bardzo dobrze wspomaga regenerację i też wspomaga odporność.
E, jedziemy dalej. Monika Moni. Nawet jak dzień czy dwa dni będzie obżarstwo, chyba nie przytyję przez dwa dni. Tak jak się nie chudnie przez dwa dni, tak samo się nie tyje przez dwa dni, więc na spokojnie. Dieta paleo. Co twierdzisz na ten temat? Uważam, że to jeden z lepszych pro- protokołów żywieniowych. Tak naprawdę my w dużej mierze bazujemy na paleo, tylko że w Strefie Przemian jest tak, że my bierzemy wszystko co najlepsze ze wszystkich innych różnych diet i między innymi właśnie a, z paleo, ale uważam, że jest super jak najbardziej. Od czego zacząć ćwiczyć, jeśli nie ma się totalnie kondycji? Justyna Firsnow. Od tego, że idziesz i zaczynasz spacerować. Jeżeli nie możesz teraz wyjść na jakieś podwórko i nie możesz iść spacerować, to zacznij sobie na przykład od robienia pajacyków, albo od robienia biegu bokserskiego, albo od robienia sobie najprostszych ćwiczeń złożonych. Sprawdź sobie u Ani Kolasińskiej na YouTubie, różne ma programy tam treningowe i zacznij je wykonywać na tyle, ile potrafisz. Jeżeli dalej ci to nie po prostu nie potrafisz tego zrobić, napisz do nas na bartek małpa strefa przemian kropka p l, tam porozmawiamy i dobierzemy do ciebie bardziej trening, tak? Ale od czegoś przede wszystkim musisz zacząć. Nie czekaj, tylko zacznij. Edyta Win. Tylko rozwinę komentarz. U mnie najlepszym nagraniem jest wstać, założyć sportowy strój i buty, kawka i trening, chcesz czy nie, chcesz, już musi wjechać. Brawo Edyta, to jest bardzo dobre rozwiązanie, po prostu nie masz czasu, żeby za bardzo o tym myśleć. Małgorzata. Do tej pory rozciąganie zawsze robiłam po treningu, u Was jest przed. Ma to jakieś znaczenie, kiedy robimy? Tak, u nas rozciąganie robisz przed treningiem, tylko weź pod uwagę, że robisz rozciąganie dynamiczne. A jest rozciąganie, powiedzmy, że podzielimy je głównie na dynamiczne i statyczne. Statyczne robisz po treningu po to, żeby już trochę wyciszyć organizm. Dynamiczne robisz po to, żeby mięśnie pracowały w odpowiednich zakresach ruchu, żeby je trochę też nawet pobudzić do treningu. Statycznego rozciągania nie robisz przed treningiem, no bo jest statyczne i będzie uspokajało organizm, a ty masz się przed treningiem pobudzić. Więc taka jest różnica. Agata, Edyta Win, ja też wstaję i ubieram strój do biegania, potem e-learning i bieg. No Agata to już jest w ogóle perfekcja, bo łączysz nie dość, że rozwój fizyczny, to jeszcze mentalny, ucząc się czegoś. Brawo, naprawdę, to jest najlepsze, co można robić. Monika Janiszewska. Po jakim czasie od przejścia na dietę powinnam widzieć pierwsze efekty? Kiedy robić pierwsze kontrolne ważenie? Po pierwsze, kontrolne ważenie uważam, że możesz robić mniej więcej po miesiącu. Po drugie, pamiętaj, że efekty to nie tylko waga. Tak naprawdę, szczerze powiedziawszy, żeby to nie było aż tak spopularyzowane, to ja bym w ogóle zakazał się ważyć. Dlatego, że waga pokazuje Ci sumę Twoich mięśni, tkanki tłuszczowej, wody i zawartości jelit.
Więc to, co ona pokazuje, to jest takie, hmm, okej, no ale ona ci nic nie mówi. Efekty możesz mieć takie, że się czujesz lżejsza, że się czujesz lepiej, że masz więcej energii, że masz lepszą cerę, że ci spadają obwody ciała. Masz pięć rzeczy, które dają też ci fajne efekty, więc pierwsze efekty po zmianie diety powinnaś już widzieć po jednym dniu nawet. Na przykład takie, że czujesz się lżej, że nie masz na przykład takiego napuchniętego brzucha. E, mam nadzieję, że wyjaśniłem. Jedziemy dalej. Ewelina, hej, mam pytanko. Czy ćwiczenia od Ciebie z newslettera na sekcji pośladki, szczupłe uda, spalanie kalorii tylko w momencie ich wykonywania, czy również po treningu przez jakiś czas? Oczywiście, że również po treningu przez jakiś czas, ale to przez jakiś czas zależy, jak mocny ten trening zrobi i jakich obciążeń użyjesz. Bo im użyjesz większych obciążeń i to będzie dla Ciebie trudniejsze, tym Twój organizm da większą, powiedzmy, nazwijmy to większą odpowiedź hormonalną i wtedy będziesz miała dłużej efekty, na przykład tego, że spalasz więcej kalorii. Karolina, czy po kolei odpowiedziałem? Dobrze. Karolina Mikulska. Zapisałam się do newslettera, ale nie dostałam nic. Karolina, to napisz w takim razie na bartek małpa strefa przemian kropka p l i ja Ci osobiście to prześlę. Po prostu to jest system i widocznie, nie wiem, jakiś tam może się błąd pojawił. Kiedyś słuchałam waszego live'a z Anią, mówiliście o koktajlach na mleku, mleczku kokosowym z bananem i innymi owocami. Pytanie, czy można łączyć te produkty? Ja uważam, że można łączyć, tylko w odpowiednich proporcjach. Jeżeli węglowodanów jest naprawdę mało, a na przykład w bananie będzie ich, nie wiem, piętnaście, może dwadzieścia gramów i do tego damy dużo tłuszczu, no to ten tłuszcz bardzo spowolni wchłanianie tych węglowodanów i to nie podniesie poziomu insuliny. A tutaj tak naprawdę nam chodzi o podnoszenie poziomu insuliny, żeby to było jak najrzadziej i jak najmniej. Także w takim przypadku, wypadku można łączyć, ale jeżeli już na przykład masz połączenie, jak jest na przykład w słodyczach, że masz na przykład trzydzieści gramów tłuszczu i pięćdziesiąt gramów węglowodanów albo cukrów, albo w pizzy, no to to już jest słabe połączenie. To już się wywali insulinę do góry i tłuszcz, który zjesz, też się wchłonie do tkanki tłuszczowej. Także daj, Monika, proszę znać, czy to Ci wyjaśniło. Anna Gajdzik. Jak zrobić dobry trening siłowy w domu bez dużego obciążenia? No musisz odpowiednie ćwiczenia dobrać, tak? Czyli na przykład zamiast przysiad... Nie wiem, na jakim poziomie jesteś, tylko daję teraz przykład. Że na przykład dla niektórych będzie przysiad ciężki, jeżeli dla ciebie jest za lekki, to zrób tak zwany bułgarski przysiad, czyli jedną nogę sobie opierasz z tyłu na przykład o kanapę. Jeżeli dla jednej osoby pompki na kolanach są za lekkie, no to robi pompki bez kolan. Wszystko zależy właśnie, jaki ty poziom reprezentujesz i wtedy po prostu trzeba sobie odpowiednio dobrać ćwiczenia, ewentualnie zmniejszyć a, tempo. Co jeszcze możesz zrobić? Pomyślmy, dodać więcej serii na przykład.
Kasia Ligenza. U mnie bardziej niż ćwiczenia działa praca na podwórku. Przekopanie ogródka, przerzucenie worków z ekogroszkiem plus chroniczna skleroza. Ciągle wraca się po coś i nie wiadomo kiedy, piętnaście tysięcy kroków dziennie. Oglądam e, treningi Ani i twoje porady, ale jeszcze nie umiem się przekonać do treningu w domu. No wiesz, to takie prace w ogrodzie są super, także jak najbardziej to rób. A treningi swoją drogą też jak najbardziej można dodać, ale spokojnie. Katarzyna Topa. Lekkostrawne keto, czy jest to realne? Katarzyna, napisz mi przede wszystkim, co to znaczy lekko, lekkostrawne. Jeszcze raz.
Nie wiem, dlaczego miało być ciężko, jakby zawsze jest lekkostrawne.
Musisz, musisz Katarzyna, wyjaśnić, co to znaczy dla ciebie lekkostrawne, wtedy ci odpowiem na pytanie. Monika Kosk. Super, czyli jeśli tłuszcz przeważa, to jest ok. Podoba mi się to. Mi też to się bardzo podoba, Monika. A tak samo i będzie działało też w drugą stronę, Monika. Jeżeli masz koktajl, w którym masz na przykład trzydzieści lub pięćdziesiąt gramów węglowodanów, to wtedy rób wszystko, co możesz, żeby tam w ogóle nie było tłuszczu. Albo znaczy w ogóle to ciężko będzie, żeby go było jak najmniej. Eee, Gosia, ja mam syna jedenaście lat. Zmotywować, żeby ze mną ćwiczył? Eee, do, znaczy jeżeli to jest... A jak mam syna jedenaście lat zmotywować go? Okej, jak masz zamotywować syna jedenastoletniego? Powiem ci tak, to będzie czysto teoretyczne, bo ja nie mam dzieci. A jeszcze? Bo Ania będzie mieć dzieci? <laughs> Dobra. W każdym razie,
Znaleźć dla niego jakiś autorytet najlepiej.
Gosia, ty jesteś dla swojego dziecka autorytetem. I to, co ty robisz, to dziecko będzie podświadomie robiło. Więc po prostu ty inspirujesz i ty masz dawać przykład. Jak ty to będziesz robiła i to dziecko zobaczy, że to przynosi korzyści, to, to też to dziecko zacznie to robić. Rodzice są zawsze największym autorytetem dla dzieci. Monika Kosk. Co zjeść po czterdziestoośmiogodzinnym poście? To samo, co byś zjadła po szesnastogodzinnym poście albo po ośmiogodzinnym poście, byś była na przykład głodna. Czyli jest normalny, pełnowartościowy posiłek. Ewentualnie moja rada jest taka, żebyś podeszła do tego bardzo spokojnie. Jadła bardzo powoli. Dlatego, że jak się za bardzo przejesz, to będziesz czuła duży dyskomfort pod tym kątem. Marzena Molik, właśnie robię trening. No ale Marzena, ty jesteś mega wysportowana. Wrzuć na grupę Pomagamy w odchudzaniu bez hejtu i kompleksów jakieś zdjęcie po treningu. Zmotywujesz też innych wtedy. sto dwadzieścia osób ogląda w piątek przed świętami. Jestem pod wrażeniem. Jak macie komentarze, no to teraz jest ten czas, żeby pisać. Naprawdę. Jestem tutaj dla was, nie dla siebie. Przy okazji sobie chodzę na bieżni, żeby zawsze trochę bardziej aktywnie spędzić czas, ale też od razu się czuję lepiej, choć powiem szczerze, że przed tym jak wszedłem na bieżnię, no to czułem się strasznie słabo, strasznie mi się nie chciało. Ale jak zwykle się okazuje, że jednak jak się do tego treningu już zacznie go robić, to od razu człowiek się lepiej czuje.
E, czy ja tutaj jakiegoś pytania nie ominąłem? Chyba nie. Jak to co powiedziałem, jest wartościowe, bardzo proszę dajcie łapkę w górę a, i ewentualnie piszcie też te komentarze. Czy zwykły posiłek żołądka nie obciąży za bardzo? To to Monika, daj mi przykład zwykłego posiłku, bo też operujemy takimi rzeczami, że nie wiem, dla jednej osoby zwykły posiłek to jest kanapka z szynką, dla mnie to będzie sałatka, dla kogoś innego będzie jajecznica, także ciężko mi tak w tym momencie ci powiedzieć. Stylówka kuleje na kwarantannie. No masz żenę, jaka stylówka. Normalnie zrób zdjęcie i wrzucaj. Gdzie mogę znaleźć informacje o poście dwudziestoczterogodzinnym? Jak na YouTubie wklepiesz Bartek Szemraj post przerywany, to ci wyskoczy cała playlista. Tam jest piętnaście dwadzieścia filmów, w których tłumaczę bardzo dużo na temat postu przerywanego lub napisałem e-booka o poście przerywanym. Jego już znajdziesz na strefa przemian kropka p l ukośnik sklep i tam już miałem e-book post przerywany, pierwszy polski e-book i tam też napisałem około chyba, nie pamiętam, czterdziestu stron na temat właśnie postu przerywanego, różnego rodzaju wariantów, jak się do niego zaadaptować i tak dalej, i tak dalej. Dobrze. Ile treningów około godzinnych robić w tygodniu na początku? Natalia, to zależy od tego, jak ty się będziesz czuła, bo jedni będą czuli się mega zmęczeni po dwóch treningach w tygodniu, a jeszcze inni będą czuli się zmęczeni dopiero po sześciu treningach w tygodniu. Nie jestem w stanie ci powiedzieć tego, ile ty potrzebujesz. Ogólnie rzecz biorąc, jeżeli chodzi o efekty, jeżeli te treningi robisz porządnie, to ci wystarczą naprawdę co dwa dni. Czy na diecie low carb da się schudnąć tyle, co na keto? Ja uważam, że tak. Ale to też, jak zwykle, złota zasada dietetyków, to zależy od osoby. Ja uważam, że jak najbardziej da się, to zależy właśnie od tego, z jakiego etapu dana osoba startuje i co ta osoba chce osiągnąć. Monika Kosk, jajka na miękko, trochę warzyw. No to uważam, że bez problemu możesz zjeść. Co powiesz o skakaniu na skakance i jak to robić, jaki czas? Jest jak najbardziej spoko. To jest raz. Dwa, jak to robić? Skakać? Żartuję. Eee, można robić, jeżeli chodzi o cardio, no to możesz po prostu robić ciągiem. Skakać sobie trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt minut, nie wiem jaką masz kondycję. Ja zdecydowanie polecam bardziej robić interwały, czyli na przykład skaczesz najszybciej jak potrafisz albo najwyżej jak potrafisz przez piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści sekund, a potem sobie na przykład odpoczywasz piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści sekund i robisz tak sobie na zmianę dziesięć, piętnaście, dwadzieścia serii, w zależności od tego, jak jesteś bardzo wytrenowana. Kasia, co zrobić po objedzeniu świątecznym, żeby wrócić szybko do normy? Czy ja mam wrażenie, czy ty przepowiedziałaś już jakąś przyszłość? Pamiętaj, że możesz się nie obżerać w święta. Pamiętaj, że można w święta normalnie zjeść mm, tak tyle, żeby się najeść, nie? Że, że nie tak, że siedzisz już przy stole i o Boże.
Co się dzieje? Już, już więcej nie zjem, ale jeszcze kawałek serniczka zjem. Nie musisz. Możesz po prostu zjeść tyle, żeby się najeść i przestać jeść. To ty kontrolujesz jedzenie, nie jedzenie ciebie. Więc nie wiem, czy ja chcę w ogóle odpowiedzieć na pytanie, co zrobić, żeby po objedzeniu się świątecznym wrócić szybko do normy. No powiedzmy, że jak już się tak, yy, jak to powiedziałaś? Objesz? <laughs> Nie wiem, jak to powiedzieć. Jak już będziesz taka na maksa najedzona po tych świętach, no to po prostu musisz jeden dzień na przykład polecam sobie zrobić post, ale też nie wiem, czy na przykład nie masz insulinooporności. Jak ktoś ma na przykład jakąś głęboką insulinooporność i zrobi sobie post, to też może być złe rozwiązanie. A ja zdecydowanie polecam po prostu się nie obżerać w święta, tylko zjeść tyle, żeby się najeść. A jak chcesz szybciej wrócić do formy, to po prostu dzień, dwa po świętach jedz jakieś same lekkie rzeczy, najlepiej warzywa i staraj się robić post przerywany. I ewentualnie dużo spacerów lub trening. Karolina Mikulska. Oha, od pięciu dni mam post szesnaście na osiem. Po jakim czasie widać efekty? W sumie zauważyłam tylko, że jem dużo mniej. Mniej jestem głodna, ale za dużo kalorii nie spożywam, bo nie przypadam za warzywami. Karolina Mikulska, pamiętaj o tym, że post przerywany to narzędzie. Jakby dalej kluczem jest to, co ty jesz. Ja na podstawie tego, co ty mi powiedziałaś, nie jestem w stanie ci nic powiedzieć, bo nie wiem, co ty jesz. To jest najważniejsze. Dalej, post przerywany to jest tylko podział czasu na czas, kiedy jesz i nie jesz. Eee, Monika, rano chciałam przerwać post czterdzieści osiem godzin, ale nie wiem, co zjeść. A jutro rano. No to to, co napisałeś, jest spoko. Czy woda z cytryną przerywa post? Raczej nie. Sałatka warzywna z majonezem przejdzie, czy raczej odpada? Jak najbardziej przejdzie, majonez jest spoko moim zdaniem. Czy będziecie jedli z Anią w te święta? <laughs> Będziemy jedli. Co to za pytania? Co będziemy myśleć, że nie jem, Boże, albo z Ania nie, nie. Z majonezem ze strefy jest okej. Tak, dokładnie zgadza się. Czy wysłałeś swój e-book do jakiegoś wydawnictwa? Próbowałeś go wydać w wersji papierowej? Eee, jest niewiele książek o tej tematyce. Myślałeś o tym? Agata Małyszek, wiesz co, myślałem o tym, tylko ja się do żadnego wydawnictwa, powiem szczerze, nie zgłosiłem. A jeżeli uważasz, że jest to jakiś pomysł, albo że masz jakieś znajomości, albo wiesz, jak to powinienem zrobić, to jak najbardziej do mnie poproszę napisz, to też bardzo chętnie z tobą o tym porozmawiam. Bo myślałem o książce, ale tak powiem szczerze, dopiero tak na wakacje chciałem zacząć o tym myśleć. No ale może szybciej będzie. W takim razie na ten temat będę musiał podjąć. Tu jeszcze raz ta natrętna z Francji, absolutnie nienatrętna. Co do tych ćwiczeń z newslettera, to czy te ćwiczenia nie obciążają stawów i kręgosłupa? Pytam, bo mam artrozę i może nie powinnam któregoś wykonywać. Pamiętaj o tym, że prawidłowo wykonane ćwiczenie żadne ci nie obciąży kręgosłupa. Jeżeli te, które ćwiczenia dajemy, są w stu procentach bezpieczne. Ewentualnie obciążyć możesz kręgosłup wtedy, kiedy wykonujesz je źle. Mnie przy tobie nie ma, więc ja ci nie mogę powiedzieć tego, że to ci nie obciąży, bo nie wiem, jak ty je technicznie wykonujesz. Ja po prostu przekazuję najlepsze, moim zdaniem, najbezpieczniejsze ćwiczenia, ale teraz zależy od ciebie, jak ty je wykonasz. Dagmara Królik, ten e-book o I F jest mega ciekawy. Bardzo mi miło, bardzo się starałem.
Dagmara, no właśnie. Także yy, Agata Małyszek, jak masz jakiś kontakt albo jakąś dla mnie wskazówkę, co powinienem zrobić, to jak najbardziej poproszę napisz do mnie, to bardzo chętnie z tobą o tym porozmawiam. Czy po ćwiczeniach wskazana jest tabata, na przykład na bieżni czterominutowa prędkość siedemnaście na zakończenie treningu? Dominika, tak jak najbardziej. Interwał po treningu zdecydowanie polecam. osiemnasta pięćdziesiąt cztery. Moi drodzy, ostatnie pytania zadajemy, bo ja tak do dziewiętnastej, o, bo ja tak do dziewiętnastej mam czas, powiem szczerze. I jeszcze teraz zaraz odpowiem na te, które są, tylko wyczyszczę sobie nos. Już jestem, przepraszam bardzo. Już wracam do relacji, na żywo jestem. E, uwaga, skończyliśmy tutaj. Kasia Ligenza. A czy jeśli na poście szesnaście na osiem pomiędzy posiłkami jem dwa posiłki, odczuwam głód, to raczej powinnam to zignorować i przetrwać, czy jednak dodać trzeci posiłek? Niby nie jest to straszny głód, ale nie wiem, czy nie zrobię błędu, bo zazwyczaj unikam jedzenia trzeciego posiłku. Z jednej strony możesz po prostu wtedy się napić więcej i jeżeli dalej jesteś głodna, to prawdopodobnie zjadłaś po prostu zbyt mało w poprzednim posiłku. Możesz już dodać trzeci posiłek. Ja myślę, że na spokojnie, dlatego że nie ma co iść teraz w skrajności, że jak ty jesz dwa posiłki, to już Matko Święta, co by się działo, że jesz dwa posiłki. Będziesz miała dni, kiedy będziesz po prostu bardziej głodna i wtedy sobie zjedz na luzie trzy posiłki. Będziesz miała dni, kiedy w ogóle nie będziesz głodna i zjesz sobie jeden. Czytaj, słuchaj swojego organizmu. Super się czytało, kolebka informacji. Strasznie miło, dziękuję Ci, Karolina, że polecasz mojego e-booka, bardzo mi miło, naprawdę. Co myślisz o gorzkiej czekoladzie? Można sobie na nią pozwolić jak często? Gorzka czekolada, taka osiemdziesiąt pięć procent plus kakao, jest jak najbardziej spoko, to jest praktycznie sam tłuszcz, więc można nawet, nie wiem, codziennie jeść, zależy od twojej całości twojej diety. Bartek, powiesz mi, co z tym orbitrekiem, czy dobry pomysł do ćwiczeń i jaki jest dobry do domu? Na taki trening, jak, jak ja teraz robię cardio, orbitrek jest spoko, robisz sobie go przez czterdzieści osiemdziesiąt minut na spokojnym tempie. Tyle. Ostatnie trzy pytania, moi drodzy. Uwaga. Pierwsze z nich, Agata Aleksandrowicz. Jakie powinna mieć dzienne zapotrzebowanie kalorii, skoro ćwiczę siedem razy w tygodniu i dodatkowo biegam trzy razy w tygodniu po dziesięć kilometrów? Dodam, że mam Hashimoto i niedoczynność. No to Agata. Nie mam przy sobie magicznej kuli, z której zawsze wróżę, ile ktoś ma zapotrzebowania kalorycznego, ale Agata, jeżeli mi odpowiesz na pytanie na przykład, ile procent tego jedzenia, które ty spożywasz, to ci się wchłania do organizmu? Czy sto procent, czy dziewięćdziesiąt pięć procent, czy osiemdziesiąt pięć procent, czy siedemdziesiąt procent? Jak mi powiesz, jak twój sen wpływa na zapotrzebowanie kaloryczne, jak mi powiesz, przez ile godzin ewentualnie masz przyspieszony metabolizm po treningu, jak mi powiesz na przykład, jak jedzenie, które spożywasz, wpływa na twój układ hormonalny i jeszcze tysiąc innych rzeczy, to wtedy ci powiem, jakie masz zapotrzebowanie kaloryczne. A tak całkiem serio, moim zdaniem totalnie nie ma opcji, żeby wyliczyć zapotrzebowanie kaloryczne. Możesz gdzieś mniej więcej w przybliżeniu to wyliczyć, tylko po co to liczyć? Nie trzeba. Najważniejsze jest to, co ty jesz. Pamiętaj o tym. Więc zdecydowanie, jeżeli masz Hashimoto, polecam od razu, od razu, od razu, od razu na starcie wykluczyć gluten i nabiał.
I polecam Ci po prostu skorzystać z naszego bezpłatnego menu na siedem dni, strefa przemian kropka p l. Zapisujesz się do newslettera i tam pobierasz sobie menu i sprawdzasz nasze posiłki. One są jak najbardziej bez glutenu i bez nabiału. A jeżeli masz więcej pytań, to po prostu do nas napisz albo do mnie po prostu na bartek małpa strefa przemian kropka p l i tam porozmawiamy i Ci konkretnie podpowiem, co masz zrobić, bo na, na podstawie tych informacji jest mi ciężko powiedzieć. Na pewno Ci polecam nie liczyć kalorii. Moi drodzy, ostatnie dwa pytania, jeżeli ktoś jeszcze ma. Bo ja już tutaj się zaczynam pocić, męczyć, Matko Święta. Ewelina, dziękuję bardzo i pozdrowionka dla Was. I pozdrowionka dla Ciebie. Czy ktoś ma jeszcze jakieś pytania, moi drodzy? Czekam na ostatnie dwa. Jeszcze raz przypominam, wszyscy obecni użytkownicy Strefy Przemian dostają od nas w prezencie na święta nowy kurs jeden zero, więcej, więcej niż odchudzanie, o wartości dwieście czterdzieści dziewięć złotych na nasz koszt, bezpłatnie. Także jak teraz ci, którzy oglądają nas strefowicze, jak się zalogujecie, to ten kurs będziecie mieli od razu po zalogowaniu. A jeżeli ktoś chce do nas dołączyć, to też dostaje ten kurs już w cenie i link macie w podpisie tego live'a i w pierwszym komentarzu. Także warto skorzystać, jeżeli ktoś się zastanawiał nad współpracą z nami, bo takiej oferty nie było już od kilku dobrych miesięcy. Czy będzie jakieś pytanie? Czy nie będzie? Pucia, masz do mnie jakieś pytanie?
Kiedy mnie wpuścisz?
Pucia ma pytanie, kiedy mnie wpuści na bieżnię. No dobra. Bardzo wszystkim dziękuję za to, że dzisiaj oglądali nas. Życzę Wam spokojnych świąt. Nie przejadajcie się. Spędźcie czas z rodziną, przytulajcie się, uśmiechajcie się i wszystko będzie dobrze. Jeszcze są pytania, dobra, ostatnie. Czy kawa czarna z dodatkiem mleka kokosowego przerwie post? Tak, przerwie post, bo każda kaloria może przerwać post. Bartek, super, że Ciebie słucha. Poprosimy częściej taki live. Przekaż Ani, że treningi na YouTubie są mega. Ania, treningi na YouTubie twoje są mega.
Dziękuję.
Bardzo dziękuję, Pucia. W końcu usłyszałem jakąś podpowiedź. Dziękuję bardzo. Uwaga, jeszcze tu jakieś są szybciutko. Ja czytałem mądrą pani doktor biochemii, która zajmuje się keto, że kobiety z niedoczynnością M U D, nie wiem co to jest, a uważać, żeby nie ciąć przy keto kalorii, bo mogą przytyć. No ciężko mi do tego się w ogóle odnieść, bo nie wiem dokładnie o co tam chodziło w tej wypowiedzi. Dobra, jeszcze raz wszystkim dziękuję i życzę wszystkim absolutnie wszystkiego dobrego na święta, a my widzimy się już po świętach.